A teraz witamy Was z Olsztyna. Jesteśmy kilkaset metrów od Starówki. Zaparkowaliśmy samochodzik i idziemy na Stare Miasto zobaczyć, jak wygląda starówka olsztyńska.
Juhu!
Agnieszka z GPS-em w ręku prowadzi. Budynek stary albo stylizowany na stary, brudne skrzynki, a my idziemy tam.
Pozostaw Olsztyn czysty, przeczytałam.
Jakby co, to ja też to kontroluję, czy Agnieszka dobrze nas prowadzi. 95.
Stówę. Ale jakie to jest cieplutkie, fajne. Eseczka. To ogólnie eska i takie wielkie. Wiesz, ja potrzebuję kurtki takiej bardziej wyjściowej.
Co się tak krzywicie?
Słońce daje po oczach.
Agnieszka się zdziwiła, że w Olsztynie są tramwaje.
Bo tam pisało, ale
Miejsce docelowe. Informacja turystyczna. Witamy Was spod Starówki Olsztyńskiej, która słynie z tego, że jest to starówka właśnie olsztyńska. I stara brama. Stara drewniana krata, brama odrestaurowana. A tuż przed nami jest fragment jeszcze też jakichś starych murów. Trzeba tabliczkę znaleźć. Szlak Świętego Jakuba.
my jesteśmy chyba gdzieś tu albo gdzieś.
Tak, wysoka brama numer 2.
Liście to sama sobie mogę zebrać.
Ale ten jest wyjątkowy,
Ten jest wyjątkowy. A co ma takiego w sobie?
bo jest taki ładny.
Ładny.
To chce pani go kupić?
Zostawię go dla ciebie.
Atrakcja dnia. Gołąb.
Nie boi się.
Ja proponuję wejść główną bramą, a nie bokiem. Szyny. Możemy ćwiczyć Janunsogi tutaj. Widzicie, nogi jak na szynach.
Na szynach.
A w tą stronę oślepia słońce. Minęliśmy pizzerię, a ceny takie same jak w Nidzicy koło zamku i koło Tamy. 35 do 40 paru złotych. Ceny jak na Krupówkach.
Ta pani nie jest ładna.
No trochę wklęsło się tej pani. A mama już gdzieś poleciała.
Tak.
Tak, widzę. Ewangelicki Kościół Chrystusa Zbawiciela. Muzeum Warmii i Mazur. Dotarliśmy do Muzeum Warmii i Mazur. Mikołaj Kopernik, mieszkaniec Zamku Olsztyńskiego. Zobaczymy, ile da się wejść, nie płacąc za bilety. Zresztą, jest która godzina? 14, mamy godzinę z hakiem jeszcze. O, kasy, tickets. Możesz zobaczyć, Oli, ile kosztują bilety.
Bilet normalny 26 zł.
Jest bilet rodzinny, 2 plus 2, 54 zł.
Leci. Powiedz mi, drogie dziecko, co żeś narozrabiała, że cię mama w dyby zakuła. Przyznaj się lepiej.
Nie dotykamy, czytałaś? No, bo najpierw zanim coś zrobisz, to przeczytaj.
To jest zbyt skomplikowany napis. Warning, do not touch.
Boris.
Brawo! Za głowę można się rzeczywiście złapać.
Ten piękny obraz.
A tu Amela wypatrzyła przepiękny obraz. Nie wiem, czy słyszeliście? Przepiękny malunek najpierw powiedziała. I rzeczywiście jest on bardzo fajny. Kupa gołębi. Jak się podoba starówka?
Może być, jak w każdym mieście.
Przyjechaliśmy do Olsztyna, do Starówki, zrobiliśmy rekonesans, żeby sprawdzić, co tutaj jest, co jest ciekawego, co widać i już będziemy wiedzieli na przykład, po co przyjechać jeszcze raz, jak będziemy w okolicy, co zaplanować, co zwiedzić, jakie są ceny biletów, ale tak naprawdę ceny biletów to za rok mogą być już zupełnie inne. Natomiast mi się cały czas w głowie telepie to, co dzisiaj widzieliśmy rano. Wychodzimy. Tramwaje nam uciekły, jak żeśmy odchodzili, to stały. Ktoś nie pilnował i zabrał. To autobus. O, w Olsztynie mają też autobusy. I wszystko w jednym kolorze, biało-zielone.
Tramwajem?
Nie, nie chciałbym się przejechać tramwajem. Nie jest to dla mnie Amela żadna atrakcja. Od dziecka jeżdżę tramwajami w Warszawie. I nie tylko.
Nie jeździłam.
Metrem jeździłaś, taki podziemny tramwaj.
No patrz, tutaj się inaczej naciska.
Zanim wrócimy do samochodu, to mamy w planie jeszcze jedną rzecz. Kupić jakieś pamiątki z Olsztyna.
Dobra, ja sobie idę tam przymierzyć, bo
Podoba się?
wygląda na ciepło. No mi się podoba.
Upominki z Olsztyna kupione. Możemy wracać do domu. Każdy z nas ma kurtkę. W Mińsku oglądałem, rozglądałem się, ale nic mi w oko nie wpadło. A tutaj miłość od pierwszego spojrzenia, zalukania.
Gdzie ją masz kartę?
Już.
Dojeżdżamy do celu, mamy 650 metrów.
Za 400 metrów dotarłeś do celu.
Ja tu nigdzie nic nie widzę na razie. Jest! Źle trafiliście, to nie ta. Dzisiaj były dni otwarte. Poprzymierzaliśmy się do tego. No i wszystko jasne. 2,57. Dałem dzisiaj na pewno po garach i będę już mógł spokojnie jechać w drugą stronę, bo się nie spieszymy. I teraz gdzie? Go do domu. I mam nadzieję, że Wam się to wszystko spodobało, więc dajcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to oczywiście kliknijcie suba z dzwoneczkiem i ze wsparciem i ze wszystkim i tam dodatkami, jakie tylko są możliwe. Pa!
Pa!
Pa!